Właśnie obejrzałem film Predator, Pogromca zabójców z 2025 roku i szczerze powiedziawszy byłem w szoku, bo z początku nastawiałem się bardzo, bardzo negatywnie. No wiesz, to nie jest horror, jest to animacja, jeszcze tylko opcja z dubbingiem, no co zrobić. Ale szczerze ci powiem, jestem mega zszokowany, ponieważ ten film ogromnie mi się podoba. Mimo tego, że nie był horrorem, był brutalny, był ciekawy, animacja była ładna, było dużo fajnych nawiązań do poprzednich części. Szczerze mówiąc, mogę powiedzieć to samo, co większość osób, czyli jest tak samo dobry jak pierwsza część Predatora, albo nawet jak druga część, którą jestem fanem i obydwie części uwielbiam po prostu. Więc obydwie części Predatora są świetne i ta animacja jest, szczerze mówiąc, tak samo świetna jak te dwa filmy. W końcu zrobiono dobrze Predatorów, ciekawych, fabuła ciekawa. Mimo że każdy miał mało czasu, to zdążyliśmy polubić danych bohaterów, mimo tego, że każdy gadał w innym języku. To było świetne, świetne zagranie. Film dostaje ode mnie, szczerze mówiąc, 10 na 10 i mam gigantycznie dosyć i czekam na więcej tego typu rozwinięcia. Co się stało z tymi bohaterami, co się stało ogólnie. I scena końcowa, chwilę przed napisami, pokazała bardzo ładne nawiązanie do innej części Predatora. Bardzo chcę tego rozwinięcia, bardzo marzę o tym rozwinięciu, ale wiem, że najnowszy Predator, który teraz będzie, nie będzie miał nic wspólnego chyba z tym i z tego, co słyszałem, w ogóle jest to odosobniony byt, który bardzo źle się zapowiada po zwiastunach. Ale jeśli lubisz serię Predator, to szczerze mega ci polecam. Miłego oglądania.